Witam serdecznie w 24. antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia i jak powiedziałem tydzień temu, nigdy nie wiemy, co Pan Bóg dla nas zaszykuje, jakie rzeczy się staną, bo znowu miałem parę nieprzewidzianych zdarzeń w moim życiu. Zbliża się Black Week, a jak to mówią, Black Week jest to okres, w którym za pół ceny możesz kupić coś, czego normalnie nawet za darmo byś nie wziął. Ja w każdym razie byłem zmuszony kupić coś za pół ceny, gdyż 2 dni temu popsuł mi się mikrofon. No i póki co teorie są dwie, albo popsuły mi go moje dzieci, albo popsuł się sam. Do teraz nie udało nam się dojść do tego, która z tych wersji jest prawdziwa, no ale może nie zajmujmy się teraz tym. W każdym razie coś mnie tak podkusiło. Człowieku, parę stów wydasz na mikrofon, załóż se Patronite'a, twoja wierna widownia na pewno się na niego złoży, przynajmniej częściowo, zawsze może ta stówka czy dwie ci wpadnie. No ale z drugiej strony potem tak myślę, kurczę, jest tyle osób, które potrzebują w Polsce pieniędzy, a ja naprawdę jestem sobie w stanie sam zapłacić za nowy mikrofon, więc jeżeli pomyśleliście, ten gość zakłada Patronite'a, przelałbym mu 2, 3, może 5, a może nawet 10 zł, no to zróbcie to, tylko nie przelewajcie tych pieniędzy mi, tylko wybierzcie sobie dowolną fundację charytatywną, jaką tylko chcecie. Może to być Caritas, może to być WOŚP, może to być cokolwiek innego, może to być świąteczna paczka, a może to być Fundacja Małych Stópek, którą osobiście polecam, ale wybór oczywiście należy do Was. Mnie póki co stać na nowy mikrofon i zapłacę sobie sam. I oczywiście nie wykluczam, że być może kiedyś sytuacja materialna mi się w życiu zmieni, może styl życia mi się zmieni, może wszystko się zmieni, może kiedyś będę Patronite'a potrzebował. Ja nie wykluczam, że kiedyś go założę, ale póki co wszystkie moje wydatki jestem w stanie pokrywać sobie sam, więc naprawdę, jeżeli pomyśleliście, wpłacę temu gościowi 2, 3, 5, być może 10 zł, to przelejcie te 2, 3, 5, być może 10 zł na dowolną fundację charytatywną, a ja przechodzę do smażenia antyklerykalnych memów, zdarzeń i nowinek z Polski i ze świata. Donald Trump wygrał wybory. Przedstawiciele lewicy postanowili więc zabrać głos.
Stop. Stop.
Damn. Well.
See, that's why I'm recording. Because the cops ain't gonna believe this shit.
Tutaj widzimy, pewna pani się troszeczkę oburzyła, postanowiła wybiec z pokoju i nie trafiła w drzwi, tylko we framugę. No ale stając w obronie lewej strony, tutaj muszę od razu powiedzieć, że tego rodzaju zdarzenia mają miejsce nie tylko po lewej stronie, mają miejsce też po prawej stronie. Takie bardzo podobne zdarzenie miało kiedyś miejsce nawet u mnie w domu. Tak, może się właśnie zdziwiliście, ale nawet u mnie w domu kiedyś takie miejsce miało zdarzenie. Jednak są pewne różnice między tym, co miało miejsce u mnie w domu, a między tym, co widzieliście u siebie na monitorach. Takie różnice są trzy. Po pierwsze, nie chodziło o wygraną Donalda Trumpa, tylko o to, że jeżeli nie zostanie obiad zjedzony do końca, to nie będzie wieczorem bajki. Po drugie, chodziło o moją 3-letnią córkę, a po trzecie, moja córka trafiła do swojego pokoju.
No a skoro przy Donaldzie Trumpie jesteśmy, to tutaj rzecz się dzieje niesłychana. Tylko Donald Trump wygrał wybory w Ameryce i już lewica w Polsce zaczyna myśleć normalnie, zaczyna zachowywać się normalniej. W kilku miejscach usłyszałem, że to oburzające, że wybory wygrał ktoś, kto zrobił co? Kto zrobił taką straszną rzecz jak, uwaga, korzystanie z usług kogo? Z usług prostytutek. Tak, proszę Państwa, nie przesłyszeliście się. Lewa strona zarzuca Donaldowi to, że jest strasznym człowiekiem, ponieważ korzystał z usług prostytutek. I to jest niesamowite, dlatego że przez całe lata lewa strona forsowała to, że nie powinno się mówić prostytutka, że słowo prostytutka poniża kobiety, że demonizuje tą zwykłą pracę, którą jest zwykły sex working, że młodym dziewczynom powinno się proponować, może zostaniesz piosenkarką, może pisarką, może aktorką, może lekarką, a może kurwą, znaczy, a może sex workerką, że to jest praca jak każda inna, żeby tego nie demonizować, że nie powinno się po pierwsze upadlać tych kobiet, po drugie nie powinno się upadlać tych, którzy korzystają z ich usług, a po trzecie, że nie powinno się w ogóle mówić prostytucja, tylko sex working. No a tutaj proszę co? Donald Trump wygrał i już nagle to nie jest sex working, to nagle znowu jest kurestwo i prostytucja i okazuje się, że nawet poniżające dla mężczyzn jest korzystanie z usług tych kobiet. No wystarczyło, że Donald Trump wygrał i cała idąca w lata narracja lewicy sypie się jak domek z kart. Tyle lat cisnęli, że to jest zwykły sex working, a nie prostytucja. Tyle lat cisnęli, że to jest praca jak każda inna, a nie nic poniżającego. A tutaj co? Ataku na Donalda Trumpa okazuje się, że korzystanie z usług kurew to jest jednak coś złego. No kto by pomyślał? Tutaj bezczelna lewaczka ta sama jak zwykle w formie. Niedawno było Halloween. I co w związku z tym? Popatrzcie, czego uczyli nas nasi rodzice, czego ja byłem uczony, jak byłem dziecko. Że słuchajcie, jeżeli podchodzi do was nieznajomy i wam coś daje, to tego nie bierz. Jeżeli daje wam słodycze, cukierki, lizaki, batoniki, nie jedzcie tego, nie bierzcie tego, nie znacie tego człowieka, nie wiecie, czemu wam to daje, nie wiecie, jakie ma intencje, nie wiecie, czy to nie jest jakiś popapraniec, który nie chce was skrzywdzić. Nie bierzcie cukierków ani słodyczy od obcych, tak? Zwłaszcza, że przecież znamy te sceny z tych nagłówków gazet, gdzie ktoś tam w parku czy w lesie brał jakiś ser albo szynkę, tam wpychał szkło albo gwoździe, żeby te sarny albo inne dziki się poraniły, jak będą to jadły. Przecież znamy te sceny z nagłówków gazet i co? I katolicy mówią do swoich dzieci, słuchajcie, w Polsce jest 40 milionów ludzi, część z was jak będzie zbierać słodycze, na pewno prędzej czy później trafi na jakiegoś popaprańca, lepiej nie kusić losu, nie zbierajcie słodyczy od obcych i nie jedzcie. W międzyczasie nasze bezczelne lewaczki mówią, drogie dzieci, wysyłamy was w Polskę, nie wiadomo, czy ktoś jest popaprańcem, czy nie, nie wiadomo, na kogo traficie, zbierajcie słodycze i jedzcie je, na pewno będzie dobrze. Prędzej czy później w końcu ktoś natrafił na takiego popaprańca, który powbijał tam jakieś szpilki albo inne pineski i co? I czy nasze bezczelne lewacki przyznały, że kurczę, to chyba nie jest najmądrzejszy pomysł, żeby wysyłać dzieci do obcych ludzi, żeby zbierały słodycze i zjadały? Nie! Bezczelna lewaczka ta sama stwierdza, że wszystkiemu winni są katolicy i to jest katolicki atak na dzieci, które obchodzą Halloween. Tak, bezczelna lewaczko, na pewno to katolik zrobił, tak? Na pewno jakiś katolik pomyślał sobie, że zaatakuje te dzieci, bo chodzą w Halloween. Na pewno to nie był jakiś zwykły popapraniec, przed którym katoliccy rodzice ostrzegają swoje dzieci. Na pewno to katolik zrobił. No, tutaj nasza lewaczka pisze, że jakim trzeba być chy i zwyrodnialcem, żeby coś takiego zrobić. To prawda, niezłym trzeba być chy i zwyrodnialcem, żeby zrobić coś takiego, ale tak samo wielkim chy i zwyrodnialcem trzeba być, żeby zwalać tego rodzaju czyny na katolików tylko dlatego, że się ich nie lubi. Katolicy cały czas powtarzają: nie wysyłajcie swoich dzieci do obcych ludzi, bo możecie prędzej czy później trafić na popaprańca, który będzie chciał je skrzywdzić. Lewacy się nie słuchają, w końcu trafili na zwyrodnialca, ale zamiast brać winę na siebie, że posyłają dziecko do obcych, zwalają winę na katolików. No bo czemu nie? No i powiedzcie mi, jak z nimi żyć, jak z nimi rozmawiać? Robią najgłupsze rzeczy, a jak się natkną na popaprańca, mówią, że wina katolików. Przecież ci ludzie są nie do odratowania. Katoliku, wierzysz w tekst dziwacznej księgi, w której są gadające węże, czarownice i demony, żarcie spada z nieba, ludzie chodzą po wodzie, trupy wstają z grobów i szwędają się po ulicach i dalej uważasz, że to ja, niewierzący, potrzebuję pomocy. No tutaj nic dodać, nic ując, parafrazując antyklerykalizm to choroba wieku dziecięcego. Tak, potrzebujesz pomocy w zrozumieniu tego, jak się czyta teologiczne teksty starożytne. Pozytywne w nauce jest to, że jest niepodważalna, niezależnie od tego, czy się w nią wierzy, czy nie. Hashtag ateizm. No i powiedzcie mi, że ateizm to nie jest zwykła wiara, że to nie jest zwykła religia. Oni wierzą w to, że jak ktoś coś odkrył, to nie można tego podważyć. No właśnie sens nauki legł w gruzach. Ale czy to ateistów obchodzi? Oni mają swoją wiarę. O Biblii. Właściwie odczytana jest większą pożywką dla ateizmu, jaka kiedykolwiek powstała, Isaac Asimov. No, ciekawe jest to, że zdecydowana większość biblioznawców i specjalistów od Biblii, których znam, z jakiegoś powodu jednak jest osobami wierzącymi. Zdaje się, że to zdanie, tak jak większość zdań odczytywanych na tego rodzaju grupach, jest bezbożnymi życzeniami, a nie żadnym stwierdzeniem, które można by było poprzeć jakąkolwiek merytoryczną wypowiedzią. Ludzie szukają rozwiązania swoich problemów w kościele, a powinni go szukać w bibliotece. Jak go? To chyba ich, a nie go. No ale już mniejsza z tym. W każdym razie autor tego posta zamiast siedzieć w bibliotece i rozwiązywać swój problem, zamiast tego siedzi w internecie, pisząc antyklerykalne bzdury w antyklerykalnych grupkach, na antyklerykalnych stronach. No i obawiam się, że ma tego rodzaju problem, że zwykła wizyta w bibliotece może go nie rozwiązać. Do rozwiązania tego problemu autora potrzebny jest chyba już jakiś większy specjalista.
Kościół wykorzystuje naiwność ludzi do robienia pieniędzy. No taka grafika i nic więcej, takie zdanie i nic więcej. No powiedzcie mi, czy to nie jest zwykła goebbelsowska propaganda, robota, żeby tylko w koło pokazywać ludziom, że Kościół jest zły bez jakichkolwiek danych, bez jakichkolwiek źródeł, bez jakichkolwiek konkretów. Po prostu masz zobaczyć księdza jakiegoś i zobaczyć, że jest zły. I przeczytać, że jest zły. A tutaj jeszcze Kościół jest zły, bo ma pieniądze. Takie komunistyczne podejście. Wola Boga nie wytrzymą, łone mają, łaja nimą. Jak ktoś może mieć więcej pieniędzy od niego? Już jest zły. No ale tutaj popatrzmy, możemy przeczytać bardzo ciekawa wypowiedź. Tak było, spacja przecinek, tak jest, spacja przecinek, ale czy tak będzie, spacja pytajnik? Jest coraz mniej ludzi naiwnych, spacja wykrzyknik. Ludzie zaczynają używać własnych rozumów, spacja wykrzykniki. Wiecie, co to znaczy? Myślnik, katabasy, spacja pytajniki? Ludzie zaczęli używać własnych rozumów, ale w tej grupie jeszcze nie na tyle, żeby pisać w sposób poprawny. No ale wszystko przed nimi. Dobrze, to by było chyba na tyle. Trzymajcie się do przyszłego tygodnia. Z Panem Bogiem.